Cześć, witam Was na kanale Talk the Talk. Czy angielski jest najpopularniejszym językiem na świecie? Tego nie wiem, ale na pewno jest w ścisłej czołówce, jeśli chodzi o popularność. W wyniku tej powszechności na przestrzeni lat wytworzyło się mnóstwo różnych akcentów. Dla przykładu w Wielkiej Brytanii możemy wyróżnić około 40 różnych dialektów, w samym USA mamy ich aż ponad 160. Poza tym mamy też na przykład charakterystyczny australijski akcent. Kraje nieanglojęzyczne również wytworzyły charakterystyczne dla siebie dialekty, na przykład indyjski lub niemiecki. Efektem tych przekształceń jest często spotykana różna wymowa tych samych słów w zależności od regionu, w którym są używane. I mimo że wiele słów posiada kilka opcji prawidłowej wymowy, Polakom często zdarzają się błędy, które nie mieszczą się w standardach żadnego ze znanych akcentów. Dzisiaj sprawdzimy, które słowa po angielsku Polacy najczęściej wymawiają źle. Oczywiście powiem Wam również, jak poprawić te błędy. Odcinek będzie też małym testem dla Was. Przy każdym ze słów będziecie mogli sprawdzić, czy wymawiacie je dobrze. No to zaczynamy. Pierwsze słówko to... I jak to brzmiało w Waszym wykonaniu? Nie będzie to think, nie będzie to sing. To słowo wymawiamy think. Think, czyli myśleć. Sprawdźmy kolejne. Jak wypowiecie to słowo? Nie jest to tank, powiemy think. Jak widzicie, błędy w tych słowach pojawiają się przy wymowie TH. TH nie czytamy jako T, tylko th. A jak to zrobić? W bardzo prosty sposób. Próbujemy wypowiedzieć S ze ściśniętym między zębami językiem, jak na załączonym obrazku. Nie powiemy więc think, tank, birthday, thoughts, ale think, thank, birthday, thoughts. Tutaj mała uwaga. W londyńskim slangu Cockney możecie się spotkać z wymową TH jako F. Think, thank you, ale jeśli nie jesteście drillowym raperem z UK, myślę, że powinniśmy się trzymać tradycyjnej wymowy. Kolejny częsty błąd. Jak powiemy? I nie, nie jest to which, to słowo wymawiamy with, czyli z. Which też jest prawidłową wymową, ale dwóch innych słów, czyli kolejny przykład. Jeśli powiedziałeś actually albo actually, to jesteś w błędzie. Prawidłowa wymowa to actually. I ta sama zasada jest przy wszystkich słowach z tą końcówką. Nie czytamy uali, ueli, tylko eli. Usually, gradually, actually, manually. Jedziemy dalej. Jak powiecie?
Nie jest to know, ale no. To samo knee, knife, knock. Przy wymowie KN K pozostaje nieme. Jak w takim razie powiecie to? Wrong to nieprawidłowa wymowa. Powiemy wrong, tak samo jak wrist, right. Przy WR w tych wyrazach W pozostaje nieme. Spróbujmy teraz powiedzieć: wczoraj przeczytałem książkę, czyli jeśli powiedziałeś yesterday I read a book, to popełniłeś błąd. Czytać w czasie przeszłym czytamy read. Yesterday I read a book. Kolejne, niezbyt przyjemne słowo to i nie powiemy tutaj debt, ale debt. To samo doubt. B w tych wyrazach nie wymawiamy. Sprawdźmy teraz to. Jeśli powiedzieliście science albo science, to popełniliście błąd. To słówko wymawiamy since. Science to też słówko, ale ono oznacza zupełnie coś innego. Kolejne słowo. Comfortable? Nie. To słowo wymawiamy comfortable. To samo z innymi słowami kończącymi się na able. Samo able wymawiamy w ten właśnie sposób, ale słówka typu doable, comfortable, valuable mają inną wymowę. Następne. Nie będzie to busy, ale busy. I ostatnie słowo na dziś. Prawidłowo nie brzmi to politician, ale politician.
Jest takie podobnie brzmiące słowo political, ale ono jest przymiotnikiem i oznacza polityczny.
Na dzisiaj to tyle. Wielkie dzięki za uwagę. Jeszcze raz zachęcam do lajkowania, subskrypcji i widzimy się już w następnym odcinku. To był kanał Talk the Talk.